A masz. Dobra. Łokieć pięta, nie ma klienta. Nie mam many. Ale mój stary jest 2 razy większy. Mhm. Boję się dostać w pierdol. Nie umieraj tam. Co tu jeszcze mamy? Mamy coś tutaj ciekawego. A, jeszcze są bajzony chyba. Dobra, walniemy. Kurde, ja zamiast chodzić i robić questy, to se biję, kurde, bizony. Serio? <gasps> Grobowiec. Nice. I tu orkowie są. Ja zapisuję grę, słuchajcie, i robię tutaj porządki. Ale się nie spodziewałem tego. Jebudup. O kurde, ale ich tu jest trochę dużo. O kurde, dużo ich tu. Chyba to był mój ostatni ten ognisty pocisk. Ale może zrobimy jeszcze jakiś jeden. Dobra, lecimy z nimi na pyrkę. Grunt, żeby tu szamanów nie było, to se poradzę z nimi. Za zabicie tylu orków to już powinienem tu dostać jakąś umiejętność rozgniatacz orków. Rozsmaruję cię jak żuka. O kurde, ale wirka dostałem od nich. Przez jednego kusznika paskudnego. <gasps> Kurde, jest mam! Pota, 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 dawaj. A tak serio, to ciągle szukam, przyprowadziłem pannę. Aha, tak, druga połówka leży. Ale zobaczyła ojca, to już nie chciała ze mną być. Powiedziała, że mam chorego ojca i najpierw muszę go wyleczyć, a dopiero później z nią będę mógł być. A ja serio ją kochałem. I później oczywiście dostałem w łeb, że nie mogę nikogo znaleźć i jestem nieudacznikiem. I do tego brzydkim. Co? Ty, a powiedz mi, twoi dziadkowie na przykład, to jacy byli ukośnik są? Ile jeszcze masz dziadków? Nie masz dziadków. A w ogóle znałeś ich, pamiętasz ich cokolwiek? Kutas 1, 2, 3. To Albion Online? Nie Kutasie, witam ciebie w ogóle. Kutas to nie jest Albion, to jest Gothic 3, tak jak w tytule. Ale fajnie, że wpadłeś na... Może być nawet Albion, jeśli chcesz, może być to Albion. Nie ma problemu. Dobra, zobaczmy, co ten gościu powie w ogóle. Co się stało?
Co się stało?
Orkowie zastawili na nas pułapkę. Spróbować się przebić do szamana.
Ryśman poszedł już? Poszedł.
Wtedy byśmy go zabili i odebrali kamień.
Richman chyba poszedł, no. Czemu ściszyliśmy? Ja nic nie ściszyłem. <gasps> Ty, bo Weronika to ogląda pewnie streama z opóźnieniami. Bo napisz Werce, żeby nacisnęła na żywo, bo jest w tyle. No bo ona pisze, dlaczego ściszyliśmy, a przecież ja ściszyłem jakieś 10 minut temu, co kazała, powiedziałeś, że chcesz mi coś powiedzieć, nie? To gnoje z tymi łukami, nienawidzę ich, gardzę. Gardzę szczury obrzydliwe. Po prostu tfu, pluję na was, wy paskudne łuczniki. Nice, super. Udało się wyciszyć. No, Werka, jesteś trochę w tyle.
<laughs> A Weronika się pyta, dlaczego my ten, dlaczego, <laughs> tak, dlaczego jej nie odpowiadamy.
Dlaczego my z opóźnieniami odpisujemy? A to Weronika była z tyłu. A to Weronika była z tyłu. Nie, ja tu jestem profesjonalny streamer. Ja odpowiadam. Jak tylko ZZ, fajna ta Weronika.
Siema Z.
O kurwa. Weronika to jest mordeczka.
<laughs>
Nie śmiejcie się z niej, ona jest nowa w takich sprawach, nie zna się jeszcze dobrze. Nice, dobra, porobieni. Zbieram z nich te śmieci i lecimy. Wszystko rozwalone, elegancko. On gdzieś tu był, ten cały przywódca. Ej, ja mogę strzały złapać, słuchajcie, w locie od szkieletów. Darmowa farma strzał. Patrzcie. Tyk, zbieram strzałę. <laughs> Ej, Weronika, bo my nie wiedzieliśmy, że ty oglądasz ten z opóźnieniem. Dopiero się teraz miarką, jak napisałaś, że dlaczego żeśmy się wyciszyli, to dopiero mi przyszło to do głowy. Czemu to tak długo trwa? <laughs> Była kolejka. <laughs> Jak do lekarza.
Na gwiazdy się czeka, nie na odpowiedź.
Tak. Nie no, misunderstanding, ale przynajmniej śmiesznie, nie? Przywołanie golema. No dobra, zdolności jakieś tam, okej. Kolega pozdrawia z WC? To znaczy się z kibelka mamy pozdrowienia? Jak miło. Czy będzie jakiś specjał na 100 subów? Jeśli kiedykolwiek będzie 100 subów, to może się co zorganizuje, jakiegoś special streama.
Specjal. Specjal.
Special stream z losowaniem. Robiliśmy już losowanie, Ewa, na urodziny chyba rok temu, nie?
Na twoje.
Na gift carda na Steama. Co prawda za dwie dyszki, bo biedny kanał to i biedne gifty, ale zrobiliśmy. I wygrał stary z mlekiem. Nie słyszałeś niektórych odpowiedzi. Nie, voice chat, a voice chat. Myślałem, że z WC pozdrawia mnie. <laughs> O kurde, te ogry paskudne, nie lubię ich strasznie. Ciekawe, czy jeszcze jakieś tu są. Nie, ale są zające. No i słuchajcie, ja mam wrażenie, że ja już tu wszędzie byłem, a tu się okazuje, że tu cały czas jakieś moby są i mnie tu nie było. Fajnie te moby odskakują, jak się tu dziabnie tą magią, to latają w powietrzu. Gobliński szaman, jedziemy z nim na pyrę. Nice. Ja to powiem wam, że ja miałem kiedyś, znaczy miałem taki okres w życiu, gdzie już miałem przesyt pizzy i nie mogłem na pizzę patrzeć, bo w pracy była Pizza Friday. Teraz już nie ma. <laughs> Bo robili to specjalnie pewnie, żeby pracowników zatrzymać jak najwięcej. To taka, wiecie, 200 IQ. A teraz już nie ma. I tak mówię, kiedyś jak jadłem codziennie tą pizzę, to już miałem po prostu takie zabierzcie to ode mnie. Ej, no źle poszedłem, bo tu jest ta kopalnia w klanie Młota. To kopalnię sobie zostawimy na następny stream. A dzisiaj jeszcze spróbuję dojść tam trochę dalej w tego rozpruwacza może. Ciekawe, czy tam coś jest na przykład. Tam są jakieś krzaki? A myślę, że nic nie ma. Co będziemy gotować?
Pokroiliśmy, na razie przygotowaliśmy sobie warzywa. Będziemy gotować, no w sumie w garku, kurczaka z cukinią, z cebulą, z czosnkiem i do tego ryż.
Uciekam, na razie, cześć.
Ewa idzie się myć, więc się z wami żegna. No na razie, Cyprian, trzymaj się, dziękuję, że wpadłeś też. Też lecisz, Wera? Dobra. Ale ja czekam na Kroniki Myrtany, tą no, edycję jakąś tam finalną. To jeszcze trochę rzeczy pododawają i bardzo chętnie przejdę jeszcze raz Kroniki Myrtany, bo naprawdę warto. To jest warte tych nawet tam, i nawet jakby 5 dych za to chcieli. To jest gra, na którą warto wydać pieniądze. Dzisiaj streama zrobiłem niecałe 2 godziny. Mógłbym dalej grać, no ale jutro trzeba do pracy jeszcze naszykować sobie rzeczy, więc no. Biała Armia, witam Ciebie. Właśnie my kończymy już streama, ale fajnie, że się jeszcze pojawiłeś. No w każdym razie słuchajcie wszyscy, którzy jeszcze dotrwaliście do końca, dziękuję Wam bardzo za obecność, że wpadliście, że byliście do samego końca. Oczywiście dziękuję Cyprianowi, dziękuję Ewuni, dziękuję Weronice, oczywiście ZZ, oczywiście Erishman, mam nadzieję, że Twoje problemy też się rozwiążą. Kutas 123 pamiętam, że wpadł, też mi miło było. Oczywiście Biała Armia na sam koniec jeszcze się doczłapała. <laughs> Dobrze, że nie Czerwona Armia. No i nie wiem, czy ktoś tu jeszcze był, czy nie był. Nie widzę nikogo więcej, więc mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem. Więc życzę Wam wszystkim dobrej nocy. Oczywiście zapraszam na odcinki z Ewą, które nagrywamy z Indiana Jonesa. Oczywiście są odcinki montowane, śmieszne. Nie są to odcinki typowe z 2013 roku typu Let's Play, tylko takie już bardziej coś zmontowałem, poddawałem śmieszne jakieś tam wstawki, więc oczywiście polecam. Gra to Indiana Jones i część piekielnej maszyny. Stara gierka, więc polecam się zapoznać. No i oczywiście zapraszam na streamy, które będą tam kiedyś. No i co, życzę Wam wszystkim dobrej nocy, spokojnej i dobrego tygodnia, bo w sumie dopiero się zaczyna, więc dobry, znośny tydzień przede wszystkim. Być może widzimy się w czwartek, jak się uda. No tymczasem dobrej nocy i z porożem. Czy Kloców nagrywał Indiana Jonesa? Nie mam zielonego pojęcia, ale na pewno my to zrobiliśmy ciekawiej, bo jest zmontowane. A Kloców chyba nie montuje. Tylko raczej swoją mową nadrabia. No, także zapraszam ZZ, jeśli jesteś ciekawy, możesz sobie luknąć na jakiś odcinek. Im dalej, tym lepiej oczywiście z montażem, bo wiadomo, też się uczę montować i robię to jako hobby, nie zawodowo, podkreślam, nie zawodowo. No, także wszystkim jeszcze dobrej nocy i trzymajcie się z porożem.